Cześć, jestem Łukasz, jestem instruktorem masażu tkanek głębokich w ujęciu klinicznym.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z fizjoterapią?
<laughs> Zaczęła się od studiów, chociaż nie było to takie oczywiste od samego początku. Ja jestem tym pierwszym rocznikiem reformy gimnazjalnej i byłem przekonany, że matura z biologii zdana wysoko będzie gwarantem dostania się na studia. Okazało się, że świat troszeczkę inaczej mnie poprowadził. I w pierwszym roku, kiedy nie dostałem się na studia w wyniku tam błędu przy przepisywaniu wyników postępowania kwalifikacyjnego, no podjąłem decyzję, że coś trzeba robić. Tak? Zacząłem robić jednoroczne studium fizjoterapii, półroczny kurs masażu z certyfikacją MEN-u i rozpocząłem pracę w sanatorium jako pomoc kuchenna. Później po skończeniu kursu i zaliczeniu praktyk ze studium, no, udało się wskoczyć od razu do pracy na stanowisku masażysty. Więc miałem o tyle fajną sytuację, że już jako 19-latek miałem możliwość pracy zawodowej, jednocześnie pozyskiwania wiedzy już na studiach, na które finalnie poszedłem.
Jaki jest Twój ulubiony film?
Incepcja.
Dlaczego?
Dlaczego? Wiesz co, za każdym razem, kiedy oglądałem ten film, widziałem coś nowego, coś głębszego, wchodzenie na te kolejne poziomy świadomości, próba zweryfikowania, gdzie właściwie jesteś. No jest to film dający do myślenia, nie? Nie jest oczywisty i nie jest jednoznaczny od samego początku.
Jak lubisz spędzać wolny czas?
Wiesz co, tego wolnego czasu jest niewiele, niestety. <laughs> Praca zawodowa, kursy szkolenia dosyć mocno ograniczają. Jestem też ojcem trójki niezłych zawadiaków, więc bardzo cenię sobie ten czas spędzony z nimi, ten czas, który możemy poświęcić na rekreację. No tego roku chłopaki odkrywali dosyć mocno radochę płynącą z parków linowych, więc staraliśmy się sporo czasu tam spędzić.
Dobra. Jaka była najlepsza książka, którą przeczytałeś w tym roku?
Siewca wiatru.
O czym była? W dużym skrócie.
<laughs> Wiesz co, jest to książka w kategorii fantastyki. No, generalnie lubię fantastykę, polską fantastykę również. Popieluk, Kossakowska, Grzędowicz, no to są autorzy, których sobie cenię. No akurat Siewca wiatru jest książką traktującą o aspekcie trochę pewnych wojen anielskich, demonicznych. Natomiast pod przykrywką takiego ezoterycznego świata jest przemycone bardzo dużo postaw ludzi współcześnie żyjących. Także całkiem fajnie zaprezentowane treści w ciekawy, przyjemny sposób, z fajną fabułą.
Jaki był Twój pierwszy kurs fizjo?
Pierwszy kurs? Co to było? No, poza masażem, no bo to można powiedzieć, że ten masaż to była taka droga, od której zaczynałem. No później był terapia czaszkowo-krzyżowa, ale ta część podstawowa. No i później MTEK i poleciało.
Jakie dałbyś 3 rady młodym terapeutom będącym jeszcze na studiach?
Trzy rady.
Pokora. Szukajcie tej pokory, a zdecydowanie warto od samego początku myśleć o tym, że no nie jesteśmy mistrzami we wszystkim, mieć tego świadomość, bo to też nie będzie nas dojeżdżało, nie będziemy stawiali sobie zbyt dużych oczekiwań. Chęć rozwoju, jakby nie zatrzymujcie się w rozwoju, szukajcie nowych rozwiązań. Myślę, że fajnym sposobem jest mierzenie się z różnymi wyzwaniami terapeutycznymi. W momencie, kiedy staniesz pod ścianą, kiedy poczujesz, że jakby nie masz narzędzia, a wtedy poszukać kursu, który będzie odpowiedzią na ten problem. Ten sposób szukania szkoleń w moim przypadku najlepiej się sprawdził, bo dzięki temu pozyskiwałem narzędzia, które rzeczywiście mogłem wykorzystywać w gabinecie. A i trzecia rada? Bawcie się fizjoterapią. Jakby w momencie, kiedy sfokusujecie się zbyt mocno na aspekcie pracy, zatracicie radość z pracy, z kontaktu z ciałem pacjenta, z kontaktu z pacjentem. No, można się szybko wypalić, a fizjoterapia może być naprawdę fajnym doświadczeniem, a praca z ciałem może być super, super odkrywaniem w momencie, kiedy będzie to swego rodzaju dochodzenie, śledztwo, gdzie rozpoczął się ból i poszukiwanie przyczyn tego bólu. To jest naprawdę ciekawa i mocno wciągająca praca.
Dobra. Co Cię motywuje do pracy z innymi?
Wiesz co, chęć pomocy przede wszystkim, nie? Jakby chęć wykorzystania tego potencjału, który gdzieś udało się wygenerować przez te wszystkie lata. I spojrzenie człowieka, który wstaje ze stołu i czuje, że go nic nie boli.
I na jakim kursie można Cię zobaczyć i spotkać?
Prowadzę razem z chłopakami masaż tkanek głębokich w ujęciu klinicznym. To co, do zobaczenia na kolejnych edycjach masażu tkanek głębokich.